Więc wiecie, to, że się mówi, że no, prawda to leży tak między tym a tym, to półprawda, półprawda równa się gówno prawda. Czy to nie jest prawda? Jezus jest prawdą i tylko to, co zawiera się w Jezusie, jest prawdą. I tylko On jest życiem, kochani. Możemy sobie mówić, że to egzystencja na tej ziemi, wow, to życie w ogóle mam niesamowite, tutaj sobie zrobię biznes, tutaj zrobię sobie coś, tu pójdę sobie na siłownię, żyję. Otóż nie, przyjaciele. Jeśli Jezus Chrystus nie jest obecny w twoim życiu, to ty nie żyjesz, ty sobie egzystujesz. Jak dżdżownica na przykład. Ja wiem, że to taki może się nie podobać przykład, ale tak to wygląda. Jeśli masz martwego ducha, to czymże różnisz się od dżdżownicy? Potrzebujesz pojednać się z Bogiem.